Ale co jest ciekawe i piękne w tym wszystkim, że Jezusowi zależy na każdej osobie, która jest Jego uczniem. I nawet na tych, szczególnie na tych nieobecnych, na tych oddalonych. Zobaczcie, że On po ośmiu dniach, jak czytamy w Ewangelii, pojawia się ponownie. Dlaczego robi powtórkę z pojawienia się, żeby, bo tamci już wiedzą, że zmartwychwstał. Ze względu na nieobecnego. Bo do niego się zwraca. Wie o jego trudnościach i przemawia do niego. Oto, tak jak y, mówiłeś, że musisz się mnie dotknąć, proszę bardzo, dotknij się. Jestem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dzisiaj mamy święto w Kościele świętego Tomasza Apostoła, będąc apostołem. Czyta się ten fragment, który jest powszechnie znany, o Tomaszu, który jest niedowiarkiem. Tym, który, którym może jesteś ty, bo ja nim jestem, to przyznaję. Z natury mam trudność, żeby w pewne rzeczy uwierzyć. Potrzebuję konkretnych dowodów, tak jak Tomasz. Wtedy, kiedy... Yy, No właśnie, jak to się stało, że Tomasz yy, ma trudności z wiarą? W Ewangelii czytamy, że kiedy Jezus po zmartwychwstaniu się objawił, zjawił się przed uczniami, Tomasza z nimi nie było. Ta nieobecność, nie wiemy z jakiego powodu, uprawniona, nieuprawniona, stała się powodem trudności Tomasza. Mówi, jak nie zobaczę, to nie uwierzę. I zobaczmy, że to, co dotyczy Tomasza, dotyczy nas. Jeżeli my jesteśmy nieobecni w zgromadzeniu uczniów Chrystusa, gdzie On przychodzi, bo On jest obecny tam, gdzie się gromadzą Jego uczniowie.
to my mamy trudność uwierzyć. I to może być nawet nieobecność usprawiedliwiona, choćby dyspensa z okazji, z okazji, z okoliczności pandemii. Usprawiedliwiona nieobecność, ale sprawia trudność w nas, żeby uwierzyć. Wystawia na ryzyko naszą wiarę, bo jesteśmy poza zgromadzeniem wierzących. Sami w domu albo gdzieś. Trzeba, żebyśmy byli tego świadomi, bo jako że należymy do grona uczniów Chrystusa przez chrzest, jesteśmy też wezwani, tak uczy Kościół, żeby być obecni w tym gronie na niedzielnym zgromadzeniu, na mszy świętej, żeby nie narażać na szwank naszej wiary. Jeżeli teraz przez okoliczności od nas niezależne, albo może być, że ktoś z powodu własnych zaniedbań z-, oddalił się od Kościoła, od grona wierzących, od tego Jezusa, który tam przychodzi, to jasne, że ma trudności, żeby uwierzyć. Ale co jest ciekawe i piękne w tym wszystkim, że Jezusowi zależy na każdej osobie, która jest Jego uczniem. I nawet na tych, szczególnie na tych nieobecnych, na tych oddalonych. Zobaczcie, że On po ośmiu dniach, jak czytamy w Ewangelii, pojawia się ponownie. Dlaczego robi powtórkę z pojawienia się, żeby, bo tamci już wiedzą, że zmartwychwstał. Ze względu na nieobecnego. Bo do niego się zwraca. Wie o jego trudnościach i przemawia do niego. Oto, tak jak y, mówiłeś, że musisz się mnie dotknąć, proszę bardzo, dotknij się, jestem. I to jest wspaniałe, że Jezus dba o tych, którzy się oddalili, którzy mają kłopoty z wiarą i daje się do dyspozycji. Daje się, pokazuje się, daje się dotknąć i przemawia osobiście do Tomasza, do mnie, do ciebie, przez tę Ewangelię. Bo ten Tomasz, o którym y, słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, jest dla nas właśnie wielką pomocą w uwierzeniu. Przynajmniej ja to tak odbieram.
Jezus mówi do niego i do mnie: nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. I to, co Jezus mówi, ponieważ jest Synem Bożym, ma tę moc, którą ma Bóg. Powiedział słowo i stworzył swoim słowem świat. Również wiarę stwarza swoim słowem. W twoim sercu, jak w moim. Bo mnie z niedowiarka uczynił wierzącym. I przez to, że możemy usłyszeć Jego słowo, spotkać się z Jezusem Chrystusem, to przemienia nas. To czyni prawdziwie nas, z nas Jego uczniów. Tych, którzy już nie są niedowiarkami, lecz wierzą. Choćby nawet nie widzieli, ale przez wiarę dokonuje się spotkanie z Jezusem Chrystusem w Kościele.